Hej wszystkim, to jest Adamos63 i to jest podejście drugie do <clears throat> nagrania tego tutaj odcinka, pseudo odcinka, w którym będę grał w te Pokemony. Laura, kurde mole, no. Więc tak. <laughs> Zacznijmy sobie giereczkę. Ten randomowy match, że tak powiem. Trochę będę musiał poczekać, bo no to się trochę robi. I więc tak. No jak widzicie, mam tutaj tak zwany welcome back. Ja miałem sobie przerwę od gierki <laughs> i od nowa muszę robić, że tak powiem, rozgrzewanie się tutaj. No i po prostu no tak. Nowy interfejs jest tak w ogóle. To ogólnie ładnie zrobili, bo wcześniej to trzeba było na dole tak sobie przeskrolować. No a teraz to już jest taki bardzo ładny interfejs, że jest tutaj. <laughs> Na dole to oczywiście moja grupa, moi współzawodnicy.
3, 2, 1. Bum. O, widzę, że oni Lucario mają, Greninja, Gengara. Jezu, Gengar to są naprawdę, to jest... Ja już się boję, że po prostu mnie to wszystko dobije. Przy okazji, że tak powiem, w tle Destiny 2 mi się aktualizuje, sobie później sobie zagram może. Albo sobie przyjdę na inną gierkę, bo no, to czemu by nie? Ja się muszę skupić na swojej postaci, nawet jeżeli bym chciał to... Dobra, Aerial Ace. To mi tutaj nie ten. Gdzieś się podleczę tutaj trochę. Pierwszy gol. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. A Jezu, ja się cofam, bo to... Oni tam u góry się bawią. Niech oni się tam bawią. Ja idę na swoją stronę. Że tak powiem, don't mind me. Ja ogólnie widzę, że potrzebował później emblematów na siłę. Bo inaczej za cholerę mnie to tam nic nie dojdzie dobrze. Jakieś takie porządne Brave Bird. Coś mi się Destiny 2 zaktualizowało. Teraz powiedzmy trzeba na tyły trochę. Uuu.
Dawaj, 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 dawaj! Jest! Biłem te 30 punktów. No nie, to się nazywa przypadek czysty. <clears throat> No idzie bardzo ładnie, ale nie mogę tutaj się... Nie mogę być taki bardzo pewien, bo to źle się dla mnie skończy. Tak. Dawaj, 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 40. Bum. <coughs> To jest kurde takie... Na dole będzie kolega ma te problemy, bo on tutaj sam został. Kurde, Krastel sam został. Kurde, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Trzeba mu pomóc. To jest sam... Dobra, spadam, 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 spadam. <laughs> Gdybym został, byłby po mnie już. Ale praktycznie to jest taka gra, jak widzicie wszyscy. O, Regice, jesteś mój.
W ogóle dla przyszłych graczy taka właśnie jest taktyka na... I kurde, gnoju jeden. Gnojek jeden, normalnie wstydu gnojek nie ma. No ale też trochę się zrobiłem taki <clears throat> bardzo pewien, że mnie nikt nie przeszkodzi. A tu gnojkowaty taki szczyl mnie zaatakował. Widzę, że Lucario tutaj mi się bawi. Nie ma gno... O, dobra, nieważne.
You're on fire!
Dobra, chyba tręczysty. Uhuhuhu. Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. <laughs> Ale widzę, że tam Gengar jest. Nie, nie ryzykuję, bo to już... Ja nienawidzę Gengara. Mnie jest tak... O, widzę, że tu walka jest. No chodź tu, cwaniaku jeden.
You're on fire!
Jeden jest poza... Brawo, brawo. A tam Gengar już ten, <laughs> pewnie.
What a goal!
What a goal!
<clears throat> No i my tu ładnie wygramy chyba.
You're on fire!
Mocny kryt.
What a goal!
Czas na psoty, czas na psoty. <laughs> I nic nie zdobyli, a tu już koniec jest. <laughs> I teraz tylko tutaj bronią. A my jesteśmy na porządnym...
5, 4, 3, 2, 1. Time's up.
No, mógłbym być dłużej, ale dobra, zamytam. <clears throat>
You win!
Masakra, ludzie! Widzieliście? Aż screena zrobię. Ja pamiętam, ja miałem śmieszny wcześniej wynik tak przed nagrywaniem i było 666. Diabelska moc, diabelska liczba i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Bo teraz na rankedy. Ale w ogóle tak przy okazji. Set shop, co to jest? A, to C. No więc tak. Mamy prawie 14 tysięcy monet. I się tutaj zastanawiam, co tutaj sobie jakiego Pokemona kupić. Czy sobie na przykład na Dragapulta <clears throat> trochę zaoszczędzić. Czyli inaczej mówiąc, parę tych maczy zrobić. A może coś z tych pod 12, na przykład ten o.
Przy okazji to jest Comfey, który... Moment, moment. O matko, jak to wygląda. <laughs> Ale... Nie, nie, to jest normalnie. <laughs> Jak to wygląda. Shifu może. Mili Aura, Allrounder. Czy może Sableye. Chociaż wiem, że ja z pewnością będę brał sobie... Czekaj, gdzie to jest, gdzie to jest? O, tutaj. Sobie Gingara będę sobie brał, jak mi się będzie ten moment, kiedy będę musiał sobie wziąć tego mojego Pokemona, który będzie na ostatnim, jak skończę te wszystkie, że tak powiem, zadania. No nie, nie, nie mam Tyranitara, no patrzcie. <laughs> Ale nie wiem, czy to jest dobry Pokemon. Musiałbym sobie Offense, Endurance, Mobility to nie jest za dobre, ale <clears throat> Bite, Dark Pulse, Stone Edge, Rock Polish, Ancient Power, Sand Tomb, Tyrannical Rampage. O Jezu. Aż też się w ogóle zastanawiałem, żeby sobie Buzzwole załatwić, ponieważ no, jak ja sobie grałem wcześniej, to po prostu widziałem, jak dużo ten Pokémon może być wkurzający. I ludzie grający tym Buzzwolem, no to po prostu no wkurzający <laughs> byli. I to dość porządnie. Więc sobie zostawię tą decyzję na później. Moment. No ludzie, walka z moimi własnymi słuchawkami.
Normalnie nawet już nie próbuję, bo <laughs> w takim momencie, kurde, postanowiłem się, kurde, zmienić w tryb tego, <clears throat> tryb słuchawkowy do rozmowy przez telefon. Trochę tu ściszę. <clears throat> Poryte to jest normalnie. Masa. Fashion tickets. Czy w ogóle ktoś używa tych fashion tickets? Tylko poza tym, żeby uzupełnić, że tak powiem, garderobę z tego. Rayquaza set. Oho. To jest... Nie, to nie to. Ten set. <laughs> Oczywiście za ten. Za diamenciki, oczywiście, kuźwa. Delphox, Sirena, Gengar. Gengar set. Ciekawie wygląda. Jak troszeczkę jaka taka właśnie piżama, ale nie piżama. Suit set. Discipline set. Snorlax to jest normalnie te. <laughs> Talonflame. Nawet to mam chyba. Albo nie wiem. A kij z tym. Cramorant. Tyranitar. Buzzwole. <laughs> Espeon. Dragonite. Cook. Sety to są ładne, ale w ogóle część to w ogóle nie ma sensu tego, żeby no. Hu boy, <laughs> jaka fryzura. <laughs> Nie, aż ten.
Sera oraz set. <laughs> Nie no, spoko, spoko. Dragonite set. Ale ten to trochę, no sporo, że tak powiem, kosztuje. Buzzwole też jest dobry, ale to trzeba to, nie wiecie, z głową to wszystko zrobić. O, i te tutaj. Nie mam już mam pełen set gotowy. Tu wszystkie. Rescue Hood się z pewnością przyda. Slick Spoon. Train Crown, czyli to będzie chyba dobre dla tego, dla Buzzwola. Rapid Fire Scarf. No, jest co ten. Aż sobie tutaj zmienię ten <laughs> profilowe tutaj. No bo wiecie. Z miłą chęcią by się muzyki posłuchało tutaj, ale moje własne słuchawki mnie zdradziły i nie działały tak, jak powinny. No ludzie, ja tutaj się żegnam, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, bla bla bla. <laughs> Mi się nie chce po prostu tego gadać na sam koniec, ale wiecie. No na razie, trzymajcie się. Mam co robić, mam co robić. No to się trzymajcie, na razkę.